Cześć, mam na imię Michał, jestem ekspertem od oświetlenia LED. Pokażę teraz, jak się paruje ze sobą sterowniki Mi Lighta. Zapraszam. Sterowniki Mi Light na 4 strefy dają możliwość sterowania za pomocą jednego pilota aż czterema różnymi strefami. Na przykład pierwsza strefa to może być taśma za telewizorem, druga strefa to może być taśma LED w półce, a trzecia strefa to może być taśma LED na suficie. I jeszcze zostaje nam miejsce na jedną strefę, czwartą na przyszłość może się przydać. Najpierw do sterownika podłączamy taśmę LED. Pamiętajmy o tym, żeby dobrze podłączyć przewody. Do B podłączamy niebieski, do G podłączamy zielony, do R podłączamy czerwony, a do V+ podłączamy czarny przewód. Uzbrajamy pilota, uzbrajamy w baterię. Sprawdzamy, czy pilot działa. Jeżeli naciskamy któryś z guzików, a na środku zapala się dioda, to znaczy, że pilot jest sprawny, baterie są naładowane. Teraz musimy sparować pilota z tym odbiornikiem. Ustalamy sobie, na której strefie na pilocie ma być ten odbiornik. W tym wypadku wybierzemy strefę pierwszą. Zaraz po tym, jak podłączymy do odbiornika zasilanie, będziemy musieli nacisnąć jedynkę. Taśma 3 razy zamruga i wtedy ze strefą pierwszą jest sparowany ten odbiornik. Jeżeli byśmy mieli kolejnych kilka odbiorników, możemy sparować je z kolejnymi strefami. Zademonstruję. Do odbiornika podłączam zasilanie. Na pilocie naciskam jedynkę. Taśma miga 3 razy. Teraz po wciśnięciu na pilocie jedynki mogę sterować tą taśmą. Mogę zmienić kolor światła, mogę zmienić natężenie światła, albo mogę zadać jakiś program automatycznej zmiany kolorów. Dzięki, mam nadzieję, że Wam również udało się skonfigurować zestaw Mi Light. Do zobaczenia.